Cześć, nazywam się Darek Kraśnicki. Pewnie pamiętasz historię mojego pierwszego studenta, syna policjanta, który już służy wiele lat. Oczywiście zdał po moim szkoleniu, natomiast ostatnio spotkałem moją pierwszą studentkę, która również dostała się policji po moim szkoleniu, natomiast jej story, jej historia jest wyjątkowo ciekawa i to z kilku względów, a mianowicie troszeczkę popiera moją tezę, że z singielką się dostać do policji jest nieco łatwiej. Być może pamiętasz ostatni filmik, jak to trudno dostać się mamą, prawda? Po drugie, no niezależnie od okoliczności, chcieć to móc, jeżeli masz parcie na tą policję, jeżeli to parcie nie jest takie deklaratywne, że chciałaby dusza do raju, tylko grzechy nie pozwalają. Natomiast jest jeszcze jeden wpływ uboczny, a mianowicie poświęcenia się kobiety kosztem rodziny, czyli poświęca się ta osoba w całości służbie, robi tam jakąś karierę, ale kosztem rodziny, a w zasadzie kosztem niezałożenia rodziny. I nazwijmy do celów tego filmiku tą studentkę Edzia. Nie jest to oczywiście imię prawdziwe, ale podoba mi się jakoś takie dźwięczne. I ta pani, a wtedy dziewczyna skończyła jakieś studia, niestety skończyła je metodą prezydenta Kwaśniewskiego, był taki kiedyś, czyli nie obroniła pracy magisterskiej. Pochodziła gdzieś spod Wrocławia, rodzina wielodzietna, no i od samego początku chciała się wyrwać z tego małomiasteczkowego bytu, że tak powiem, trybu życia do wielkiego miasta. Natomiast y, jako najstarsza z rodziny, najstarsza, że tak powiem, z dzieci w rodzinie musiała y, opiekować się rodzeństwem. Czasami ta opieka była nawet całodzienna, ponieważ tata czy mama późno z pracy wracali. I w końcu w wieku dziewiętnastu lat opuściła dom, poszła na studia, kontynuując tradycję rodzinną, wybrała zawód mamy, pewnie innego za bardzo nie znała, nie była niezdolnym dzieckiem, także nauka szła jej całkiem sprawnie, ale z tego, co mi potem opowiedziała, przyszedł piąty rok, przyszedł też jakiś taki mały kryzys. Po pierwsze, nieudane sprawy matrymonialne, a po drugie, no, studia się kończyły, prawda?
Ona cały czas była wolna, no i nie chciała wracać do tego swojego małego miasteczka, gdzie perspektywy odpowiadające jej kwalifikacjom pracy były raczej mizerne. I również okoliczności naszego spotkania były zupełnie przypadkowe. Ze znajomym komendantem policji, w tej chwili już byłym komendantem, pojechaliśmy po prostu kupić kwiaty z jakiejś okazji. Byliśmy ubrani w, w mundury galowe, prawda, a ta dziewczyna pracowała dorywczo w kwiaciarni. No i podczas zakupu komendant zażartował, <laughs> że nadawałaby się na policjantkę. Nie spodziewał się, że podejmie temat, no i od słowa do słowa obiecaliśmy swoją pomoc, także słowo czasami droższe pieniędzy. I musisz wiedzieć, że były to początki naszych szkoleń, a w zasadzie moich szkoleń do policji. W większości odbywały się na takim moim domowym komputerze. Programik był nie taki jak teraz online, tylko tam student klepał, ja musiałem patrzeć, co on tam robił. No i oczywiście metodą osobistego przepytywania studentów. Muszę powiedzieć, że o tyle było to fajne, że znałem każdego studenta, a teraz jest sytuacja taka, że ktoś do mnie podchodzi i dzięki panu się dostałem, prawda, a, a dopiero muszę z gościa skojarzyć jakoś tam z internetu, ponieważ twarzy nigdy na oczy nie widziałem. Pani Edzia była osobą pełną niespodzianek, prawda, i pierwsza niespodzianka była taka, że poprosiła o szkolenie na kredyt. Niestety ktoś z najbliższych miał wypadek w pracy i z tych niewielkich pieniążków, jakie zarabiała, także wspomagała swoją rodzinę. No, przełknąłem to jakoś, ponieważ naprawdę nie cierpię nikomu oraz od nikogo pożyczać, a szczególnie pieniądze, ale powiedzmy jakoś ujęła mnie za serce i zaufałem jej i to szkolenie rozpoczęliśmy. I z perspektywy czasu patrzę, że tak naprawdę była jedną z moich najzdolniejszych studentek, przerobiła cały materiał celująco, a potem zdała ten multiselekt na pięćdziesiąt cztery punkty i jest to wynik, który nie powtórzył się u mnie do chwili obecnej. Wiele lat minęło, a nikt do tego wyniku nie powtórzył, już nie mówiąc o tym, że powyżej pięćdziesięciu punktów to już jest naprawdę super, hiper. Z rozmowy po rekrutacji wynikało, że duże znaczenie, poza oczywiście przygotowaniem, miał wtedy jej stan wolny, ponieważ była jedyną kobietą, która się wtedy dostała. Rozmawiała z tymi koleżankami, co tam stały na korytarzu. Wszystkie były mamuśkami, prawda, mamami, no, a ona jako jedyna się dostała, także od tego czasu w pewnym sensie ukryta dyskryminacja kobiet z dziećmi, no jest dla mnie faktem. Oczywiście nikt Ci tego wprost nie powie. Ku mojemu zaskoczeniu też uregulowała wszystkie zaległości finansowe co do grosza. No nie spodziewałem się to po, po niej, no ale taka była sumienna. I, i powtórnie spotykamy się gdzieś po kilku latach. Yy, przyszła się poradzić w sprawie kredytu na mieszkanie. Kredyt był we franku. Decyzja dla młodej policjantki była bardzo trudna, ponieważ napinało to bardzo jej budżet, ale wtedy jakoś tam na te kredyty był, że tak powiem, szał i poradziłem, żeby wzięła, nawiasem mówiąc, ten kredyt ma już spłacony, mieszkanie wykupione. Przy okazji dowiedziałem się, że zaczęła służbę od najniższego etapu, od prewencji, ale potem jakoś tak wybiła się szybko, była pracowita, a ponadto z uwagi na wykształcenie przeniesiono ją do Wydziału Walki z Przestępczością Gospodarczą. I tak jak powiedziałem, dzięki swojej pracowitości, jakiejś tam błyskotliwości szybko awansowała na kierownicze stanowiska, ale w tym jej trochę pomogła, że pomógł stan wolny, prawda, ponieważ y, brała za wszystkich jakieś tam służby, brała za wszystkich robotę i szybko się tam na niej przełożeni poznali. No z tego, co mi tak y, opowiadała, jej komórka miała kilka spektakularnych sukcesów w odzyskiwaniu podatku V A T z tak zwanych karuzel vatowskich. Potem znowu parę lat przerwy, spotykamy się gdzieś na początku dwa tysiące szesnastego roku. Początek dobrej zmiany, pamiętasz, w dwa tysiące piętnastym na jesień były wybory, no i czystki w policji, prawda? Natomiast ona dostała lukratywną propozycję pracy w sektorze prywatnym. No i tu był dylemat. W policji osiągnęła wszystko, jako kobieta nie mogła już, napotkała już ten szklany sufit, ani finansowo, ani zawodowo tam nie mogła się za bardzo rozwijać. No i w zasadzie jedynie chciała się poradzić, czy ma jeszcze chwilę zostać, mieć tych parę lat więcej wysługi, prawda, bo po, przyszła na starych zasadach, czy po prostu odejść ze służby i podjąć jakieś nowe wyzwania. Oczywiście, co radzę? Radzę to drugie. No i taka dygresja moja jest bardzo smutna dla Ciebie, że robiąc cokolwiek poza służbą, policjant na emeryturze może zarobić parę razy więcej niż ten w służbie, prawda? Czyli no ta władza nasza, czy, czy system robi z policjanta trochę dziada, prawda? Oczywiście na początku są pieniążki fajne, bo się cieszysz, że w ogóle jakie masz, ale potem tak zaczyna ich trochę brakować. No i ja w zasadzie też miałem taką sytuację życiową, że wprawdzie wyrzucano mnie z powodów redukcji w armii, ale z perspektywy czasu patrzę, że Zarobki były w wojsku, w mundurze bardzo kiepskie. I w tej chwili ta pani Edyta pełni bardzo ważną funkcję w firmie prywatnej, to już nie jest Edzia, to jest pani Edyta, prawda? Zarabia z pewnością więcej niż komendant wojewódzki policji, a może i nawet jakiś tam wyżej. Wygląda na spełnioną zawodowo. No i jedyne tak, co trudno nie wyczuć z rozmowy, że nie jest zadowolona ze swojego życia rodzinnego, którego sobie jakoś tak po prostu nie ułożyła. Praca, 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 obowiązki, obowiązki, przełożeni, statystyki i tak dalej. I uwaga dla Ciebie, jak jesteś dziewczyną, singielką, marzysz o tej policji i idziesz do tej policji jako singielka, dostajesz się, to możesz mieć podobny problem, jeżeli chcesz się poświęcić wyłącznie karierze zawodowej. Także na tym kończę, nie chcę przedłużać filmu. Mówił Darek Kraśnicki z Wrocławia, twórca elitarnej grupy szkoleniowej, przez którą przeszło wielu kandydatów do policji i szczęśliwie służą. I teraz pytanie do Ciebie, jak jesteś singielką, bardziej pytanie dla dziewczyny niż chłopaka, bo facet sobie zawsze da radę. Czy poświęciłabyś wszystko dla policji, całkowicie rezygnując z założenia rodziny, całkowicie re rezygnując z macierzyństwa? No kiedyś odpowiedź była jasna i stereotypowa. Takie kobiety określano, czy miały stygmę tak zwanej starej panny. No teraz to nie jest takie oczywiste, masz prawo mieć dzieci, ale równie dobrze masz prawo ich nie chcieć, natomiast do tego nie ma Cię nikt prawa zmuszać, prawda? Czy, czy tam jakieś instytucje religijne, czy presja rodziny, czy presja kogokolwiek. Natomiast odpowiedź swoją daj w komentarzu poniżej. Jestem bardzo ciekaw. Natomiast jest jeszcze inna kwestia finansowa. Z uporem maniaka powtarzam, że zarobki w policji są nieadek- nieadekwatne do tego, co funkcjonariusze robią. Ta pani odzyskiwała miliony złotych, jak tam czasami dostała kilkaset złotych brutto premii, to jak to mówią, był szał, szał w całym domu, prawda? Natomiast, no, prywatnie uważam je za trochę dziadowskie. Dobre na początku, żeby się ustabilizować, natomiast generalnie szału nie ma. Także zarówno o sytuacji singla w policji, jak i zarobkach możesz napisać w komentarzu poniżej.